Nowy LEX Kompas Interpretacje Podatkowe. Film instruktażowy Pisma urzędowe podobne. Nowy LEX Kompas Interpretacje Podatkowe to pakiet innowacyjnych funkcjonalności i rozwiązań nawigacyjnych w systemie Lex. Przekonaj się, jak funkcja Pisma urzędowe podobne w Lexie przyspiesza wyszukiwanie i analizę dokumentów urzędowych. Jak wygląda praca z tym narzędziem w praktyce? Obejrzyj nasz film instruktażowy i sprawdź, jak to działa. Zacznijmy od wpisania w polu wyszukiwarki zagadnienia, którego szukasz, lub wybierz je z listy podpowiedzi. Następnie zawęź listę wynikową do pism urzędowych i wybierz interesujące Cię pismo urzędowe. W panelu po prawej stronie zobaczysz dodatkową nową zakładkę Kompas. W zakładce Pisma urzędowe podobne zobaczysz listę pięciu podobnych pism urzędowych do analizowanego. Dzięki temu szybciej docierasz do pism urzędowych podobnych merytorycznie do aktualnie analizowanego. Kliknij Więcej, aby zapoznać się z pełną listą podobnych pism urzędowych. Aby jeszcze bardziej dopasować wyniki, skorzystaj z dostępnych kryteriów. Wybierz na przykład sąd, organ, siedziba, ośrodek czy wydawnictwo. Dodatkowo przeszukaj listę według występowania w niej określonych fraz. Kliknij Wstecz, aby wrócić do treści pisma urzędowego. Dzięki nowej funkcji Pisma urzędowe podobne zyskujesz przejrzysty podział pism urzędowych wspierających Twoją argumentację oraz eliminujesz ryzyko pominięcia pism urzędowych mogących mieć znaczenie w Twojej sprawie. A teraz sam sprawdź, jak szybka i łatwa może być analiza pism urzędowych w programie Lex.